Dobra, dobra. Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Więc tak, gramy Skinwalkera znowu. I myślę, jestem bardzo dobrej nadziei, że dzisiaj zabijemy Skinwalkera. Jest na to duża szansa, zważając na to, ile ogarniamy i ile mu HP zostało, więc myślę, że może być bardzo optymistycznie dzisiaj. Jeśli się uda, to wtedy jutro prawdopodobnie będzie nowa mapa. Czarnobyl. Myślę, że to będzie dwa razy ciekawsze. No ale dobra. Okej. Nie no. Trochę ten. Za cicho. Dobra. Lecimy tak. Nie wiem, coś z tym dźwiękiem w grze jest takie pewne problemy. Że albo jest za cicho, albo za głośno. Ostatecznie zazwyczaj jest za głośno, ale no cóż. Dobra. Skinwalker jest tam. Ma mało HP, poniżej połowy. I mogę na przykład ścinać drzewo? Nie. Na przykład takie? W sumie to jest coś, czego nie <laughs> sprawdzałem. No dobra. Ile mamy HP? No zjedzmy coś. Dobra, co nam zostało? Tutaj jest znacznik, że jest ten kolejny totem tego Skinwalkera, więc ja myślę, że dobrze by było tam się przejść i go zniszczyć, bo wtedy mamy gwarantowane to, że on przyjdzie. Mamy też jeszcze jedną pułapkę, to też jest całkiem dobre, bo wtedy zwabimy go do tego, <clears throat> zwabimy go do tego totemu, który zniszczymy i on nie dość, że wdepnie w pułapkę, to jeszcze go postrzelimy, więc straci dużo HP i myślę, że to może być bardzo dobra sytuacja dla nas, którą możemy bardzo dobrze, fenomenalnie wykorzystać. On znowu jest w tej swojej kryjówce. Zauważyłem, że w sumie on tak większość czasu jest totalnie po drugiej stronie mapy. Nie wiem, czy jest to jakoś zakodowane, czy po prostu on rzeczywiście chodzi do tej swojej kryjówki.
Ale że chodzi do niej tylko... Okej, niedźwiadek? Super. Cieszę się, że to się stało, bo mięcho mamy, a mięcho nam się kończyło. Więc bardzo fajnie. Więc co ja mówiłem? No bo on ma tam kryjówkę. Właśnie mnie to ciekawi, czy on po prostu siedzi w tej kryjówce, czy jest tak zakodowany, zaprogramowany, że ma być po prostu po drugiej stronie mapy zazwyczaj. Słyszę psa, ale do psa nie chcemy iść, bo wiemy, gdzie on jest aktualnie. I naszym zadaniem obecnie jest po prostu zwabienie go w jedno miejsce. Więc nie ma sensu iść po psa, żeby nam pokazał, gdzie może być właśnie Skinwalker. Zwłaszcza, że idziemy do zapewne jakiejś jego kryjówki, bo jedną już jaskinię odwiedziliśmy i była ona chyba coś tutaj koło tego miejsca? Albo coś tutaj. Tutaj była, tu, tak, tu była jedna z jego jaskiń chyba. I tutaj prawdopodobnie jest druga, bo tak na skraju mapy to nie mam pojęcia, co może być innego niż jakaś jego kryjówka, nie? No więc dobra. Jak tam z amunicją? Mamy 20 jeszcze strzałów. Myślę, że nie powinno być problemu. Bardziej bym się martwił o pompę, bo jednak tutaj mamy 7, a jednak pompa jest bardzo fajna na zwierzęta i na tych wyznawców. A tutaj też jest pies. Nie, bo ja w ogóle zboczyłem trochę z drogi, z miejsca docelowego. Ale patrzcie, tam jest jakaś jaskinia też, a to nie jest to. To jest coś innego. No, co to jest? Bo ten znacznik jest gdzieś tam. Ale tutaj co jest? Tu. Kolejna jaskinia? W tej nie byliśmy na bank. Nie, nie byliśmy. Nie. Okej, super. A co to jest? Co to mi dała ta buteleczka? Bo ja nawet nie wiem, co ona robi. No dobra. Plecak dziecka. No niestety. Żarcie. Żarcie mamy dużo, więc chyba też z HP problemu nie będzie. Nie mamy co prawda medkitu, ale mamy żarcie. Niepokoi mnie to, że go tam nie ma. To znaczy, że jest gdzieś tutaj.
Prawdopodobnie go napotkamy. Znaczy tak czy siak go napotkamy, bo idziemy zniszczyć ten totem. Ale boję się, że go <laughs> spotkamy jeszcze przed wejściem. Chyba go spotkamy przed wejściem. Albo i nie. Wait, on jest tam? Tu jakieś zwierzę musiało być. Mam nadzieję. Kurczę, no nie fajne za bardzo miejsce, szczerze mówiąc. No dobra. Super osiągnięcia. Dobra. Zrobimy tak. Zrobimy również tak. No i teraz czekamy na niego. Zaraz powinienem przejść. Zbliża się. Powoli, powoli, ale się zbliża. Można dodać więcej mięsa. A jak się doda więcej mięsa, to co się stanie? Może zwierzęta wtedy się triggerują. Kurczaki. Tam coś jest. Tam jest niedźwiedź. Okej. My tutaj polujemy na grubszą rybę, która lada moment się pojawi. Biegnie. O matko. No nie strzeliłem. O Jesus. Tego się nie spodziewałem. Dobra. Możemy go gonić. Czy jest sens? Czy jest sens go gonić? Ja myślę, że największy sens byłoby pójść z powrotem do bazy. Uzupełnić amunicję. No i zobaczcie jakoś tam, jak to będzie. Tutaj jest gdzieś ten niedźwiedź. Ja bym z chęcią go też upolował. O kurde, a ty co? Niedźwiedź. Ale się steamowali na mnie. Gdzie ten niedźwiedź? Nie, i niedźwiedź mi uciekł. Spłoszył go. Aj, goddammit. Znaczy całkiem dobrze, że go spotkaliśmy, bo więcej HP mu zabraliśmy. To jest bardzo fajne. Wiesz co, to jest ten pies. W sumie chodźmy. Chodźmy po psa. To nie jest głupi pomysł.
Gdzie jest pies? Tam jest pies. Idziemy po psa. Ten pies to raczej zwykły pies. A co jakbym strzelił w niego? Nie chcę sprawdzać, ale... Dawaj. Idziemy po niego. Dawaj, zaprowadź nas do niego. Wilk. Dawaj mięcho. Dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Pies, gdzie ty biegniesz? Znaczy wiemy, gdzie ty biegniesz, ale... Byś poczekał chwilkę. Ja nie wiem. Jesteśmy jakimś kłusownikiem, który stricte poluje na Skinwalkera, tak? To czemu tenże kłusownik wybrał snajperkę? Jeszcze ciul z tym, że to czterotaktowa, czyli że się tak co jeden strzał przeładowuje, ale że wybrał taką, która nie ma magazynka, którą ładuje się każdą kulę osobno do komory. To jest jak dla mnie trochę największy absurd. Mógłby już wziąć taką. Dobra, ja się lepiej skupię, bo chyba się zbliżamy. No, powinniśmy go widzieć zaraz. Jest tu. Jest tu na bank. Drugi pies. Oj, ten to podruba. Kurde. Dobra, widzieliśmy go. Biegniemy po niego. Zostawił ślad. Super. Dawaj. Gonimy go, gonimy go, gonimy go.
Tutaj są te duchy obok. Zajebiście. On jest tam, gdzie idziemy. Także mega. O kurde, dzik. Tego jeszcze nie spotkaliśmy. Dobra. Let's go, let's go. Nie ma czasu do stracenia. Bo póki on jest blisko, coś czuję, że tu będzie zaraz. Jest to na górze. Na 100%. Słyszę psa. Nie ma go w swoim tak jakby tym. Ale tam są dwa psy. Jeden z nich to podróba. Jeden z nich to podróba. Ten niektóry. Fuck. Kurde. Dobra. Zjedzmy. Dobra. I wracamy się do bazy po amunicję. Wrócił tu? Nie. Nie. Damn, bro. Bo mi się HP nie zregenerowało, dlatego spanikowałem, bo to mogło się zakończyć bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle. On to dalej jest, tak? To dalej jest. To chyba jest taki final showdown teraz. Nie, bo uciekł. Dobra, jest tam. No to lecimy po amunicję. Tam za mną jest pies. Pójdziemy po niego, żeby nam go znalazł. Tylko uzupełnimy tą amunicję tutaj. Dobra. Jest max ammo. O, Skinwalker sobie poszedł. To idziemy gdzieś tutaj po tego psa. Szukamy gnoja.
Jest pies. Dobrze. Ty jesteś w porządku. Dajesz. Lecimy po niego. Szukamy, szukamy. Oj, jakieś dzikie zwierzę. Dobra, nie ma czasu. Bo pies nam ucieknie, a to już nie będzie spoko. Chyba jest blisko, skoro biegnie tak dziwnie ten pies. Koleżko, bo ja cię zgubiłem. Dobra, jesteś. Gdzieś ty po... O. Ale zmieniłeś kierunek. On jest blisko. Nie on, to my jesteśmy blisko niego. Nie widzę go. O. Dawaj, Skinwalkerze. Jesteśmy tylko ty i ja. Chyba go widziałem. Or I'm mistaken. Ale chyba coś widziałem, chyba go widziałem. To chyba był on. Okay, jesteśmy po drugiej <laughs> stronie mapy generalnie. Gdzie? Nie, tylko nie w lesie. Jesus. Piesek, ja rozumiem wszystko, ale bez przesady. O kurde, skoczył.
Gonimy go, gonimy. Kurde, jest za górką. No, śmieciu. Okej. Jakiś progres zawsze jest. Dobra. Wow, całą mapę przebiegliśmy dla jednego strzału, ale jesteśmy blisko. To jest tu blisko. Let's go, let's go, let's go. Mamy dużo HP. Mamy dużo amunicji. Liczę, że się uda w tym odcinku go zabić. <clears throat> Mam taką wielką nadzieję. No jest blisko, nie? Nie uciekł jeszcze z tego obszaru. Nie wiedziałem generalnie, <laughs> że on może nawet skoczyć się, rzucić na nas, także to jest nowe. Kurde. Jesteśmy na tym terenie, trzeba uważać. Fuck. Nie lubię być w tych gąszczach. Słuchać psa. Chyba dobrze wiemy, co to oznacza. Problem jest tylko takiej natury, że chyba są dwa psy. Nie mogę skoczyć. Został. Nie uciekniesz mi. Uciekł mi. Kurwa. Zostawiłeś ślad. Jest tam. Dobra. Potrzebujemy chwilę przerwy i budujemy ognicho. I całe to jedzenie trzeba przypalić, żebyśmy mieli co jeść. Dobra, super. Jest tam daleko. No dobra. Pójdziemy tam, przejdziemy się. Dobra, teraz mam zero mięsa. Przydałoby się jakiś medkit, nie? Ale wszystkie tak naprawdę wykorzystaliśmy. O, jest bliżej. Zapraszam, zapraszam. Wiecie co? Wiecie co? No. O, nie mogę postawić pułapki.
Giniesz. Kurde. Ale jestem blisko. Dobra, on teraz na mnie poluje chyba. On chyba wie. Dobra. Dwa strzały i po nim. Let's go. Robimy to. Idzie po mnie. Poluje na mnie. Biegnie po mnie na stówę. Aha, biegnie. Kurde, jak ja tego... Jak? Ty! To było w niego. Czy on sobie przebiegł obok mnie w ogóle? This is weird. Dobra, ale on jest gdzieś tam. Lecimy po niego. Jak? No nie mogę go trafić w ogóle, o co chodzi? Ja nie jestem słabym snajperem. Jestem dobrym snajperem. Dawaj. 1 na 1, kolego. Robimy to teraz. It's the final showdown. No więcej flar to my chyba nie potrzebujemy. Znowu jest daleko. O Jezu. Się poprawię tylko. Dobrze. Dobrze jest. Aha, obecnie zniknął. Duch jest tutaj. Co duch robi? Ja chyba dalej nie wiem. No to on jest gdzieś tutaj na bank, nie? Gdzieś przede mną. Gdzieś przede mną, ale strasznie daleko. A tutaj jest teraz. Dobra. Zniknął. What? Gdzie on jest? Idzie po mnie. Się wracamy tu.
Będzie zaraz tu, na bank. No chodź, tu czekam na ciebie. Jest. Jest! Kurde. No jeden strzał. Are you for real? Dobra. No lepiej będzie to zakończyć oto tym shotgunem. Myślę, że to będzie najsprawiedliwsza broń. Mogę otworzyć plecak, ty. Teraz mi się przypomniało. Co, chyba czekamy na niego po prostu. Aha, tutaj jesteśmy w miarę bezpieczni. Więc dawaj. Czekam na ciebie, gnoju. Ale żeby nie było tak nudno, to może się przejdziemy. Tam? Dobra, tam pójdziemy, nie? Idźmy nad rzekę, to będzie dobre miejsce, żeby go zabić. Tu nie ma tego ducha, co wtedy, nie? Nie ma to. Dobrze ci tak. Yeah! Zrobione. Mam nadzieję, że to ostatni raz, kiedy złapałem taką kreaturę. Yeah. No i teraz mamy Czarnobyl, a potem Harmont Castle i jakiś sekretny level. No dobra. Fajnie, fajnie. Dziękuję w takim razie za oglądanie. I widzimy się w Czarnobylu, jakkolwiek by to nie brzmiało.